Gmina Dobrzyniewo Duże kładzie duży nacisk na projekty transgraniczne. Uczestniczymy w tej chwili w dwóch projektach z Interregu Polska-Litwa i jeden projekt realizowany w ramach Polska-Białoruś-Ukraina. Jesteśmy w Letnikach, w remizie i, i w świetlicy wiejskiej. Właśnie ten obiekt powstał w ramach projektu Polska-Białoruś-Ukraina. W ramach tego projektu dodatkowo strażacy O S P w Pogorzałkach otrzymali nowy średni wóz strażacki marki Scania. Obiekt już jest skończony, już nadzór budowlany w dniu dwudziestego trzeciego sierpnia zezwolił na korzystanie z tego obiektu. W ramach projektów musimy jeszcze stworzyć program współpracy i podjąć różne działania, jak rozwiązywać problemy kryzysowe. Jest to trudne, teraz granica trochę się zamknęła, ale mailowo wymieniamy się informacjami, przesyłamy zdjęcia, więc wiemy, że strona białoruska także buduje, już jest na zaawansowanym etapie budowy remizy swojej. Nasze działania jakby gminy Dobrzyniewo Duże już prawie są na ukończeniu. Zbudowaliśmy budynek, kupiliśmy samochód i mamy jeszcze te miękkie działania, które, które na bieżąco też realizujemy. W trakcie budowy pojawiły się różne dofinansowania, różne projekty i złożyliśmy dwa do Odnowy Wsi, do Urzędu Marszałkowskiego na wyposażenie jakby tego obiektu w klimatyzację, wyposażenie aneksu kuchennego. Udało nam się dostać to dofinansowanie. W drugim projekcie złożyliśmy także na wyposażenie remizy. Były środki przeznaczone dla strażaków, więc jako nowy budynek kupiliśmy dla tego obiektu syrenę alarmową i cały system powiadamiania strażaków o zagrożeniach. Więc tu takie dodatkowe dwa dofinansowania, które otrzymaliśmy z Urzędu Marszałkowskiego.